Wczoraj była konferencja, między innymi pani minister zdrowia i pan Donald Tusk mówili o nowych realiach odnośnie aborcji. Ze względu na brak konsensusu prawa nie mogli zmienić, ale zmieniają się wytyczne. Lekarz teraz nie będzie mógł odmówić aborcji, zasłaniając się klauzulą sumienia, a szpital, który odmówi wykonania aborcji, może dostać olbrzymią karę finansową, a nawet stracić kontrakt z NFZ-em. Pani minister mówiła o możliwości, że na zaświadczenie od lekarza, na którym będzie widnieć, że jest zagrożone zdrowie pacjenta, na przykład takiego od psychiatry, i jeśli pacjentka przyjdzie z takim zaświadczeniem do szpitala, to szpital nie będzie mógł odmówić aborcji. Takie zaświadczenie umożliwia dokonanie aborcji aż do dnia porodu. W internecie pojawiła się żywa dyskusja. Pani Katarzyna Kotula powiedziała panu redaktorowi, że nikt nie zmieniał prawa. Pozostało ono takie same, jakie było w czasie rządów PiS i przed 1993 rokiem. Pan Wojciech Dąbrowski odpowiedział, i tu cytat pana Donalda Tuska: my nie zmieniamy prawa, ale zmieniamy realia.